Let's go! DS dwójka. O kurwa. Pierdalać, duchy. Ale kurwa filary ze skał. Pod ziemią kurwa zaczynamy. Górnicza dolina. Jakieś chujstwo chyba było w krzokach. Patrz to. Skurwysynu, chodź tu. Ty kurwa małpiatko. A pierdol się. Cozy taka chatka w drzewie. Kurwa, cozy jak chuj. Czekaj, kurwa, bo coś mi tu napierdalo. Pleksa się wyjebała. Kurwa!
Is your name?
Andrew. Kurwa, jak się nazwać? Przypomnij swoje imię. Może ten Andrew, serio. Czekaj, w jedynce był Jorguś, to tu będzie kurwa Andrew niech będzie. Mogę sobie w końcu postać zrobić? Icho pierdolę, ale kurwa no. Klasa i dar. Wojownik. Co to kurwa zrobiło takie? Ue. Wojownik. Rycerz. Ale chujowy ten rycerz w tej części. Szermierz. Bandyta. Ja pierdolę. Kapłan. Czarodziej. Odkrywca. Człowiek znikąd. Kurwa, szczerze powiedziawszy, nie? To tu każdo kurwa z tych klas, ja wiem, że to jest obojętnie, jaka klasa się wybierze i można sobie grać buildem, jakim się chce przez całą grę. Ale chciałem sobie chociaż wybrać jakoś fajnie wyglądająco, oni wyglądają kurwa jak jakieś downy. Dawaj. Dar. Nic. Pierścień życia. To jak w pierwszych tych, nie? To bych sobie mógł wziąć. Wcześniej to biorę to też w tej części. Kurwa! Nie wiedziałem, że się nie do wyglądu dostosować. Dobra, kurwa, było się śmiać? <laughs> Co to jest, kurwa? Klejnot życia? Chuj mnie to. E! Skibidi pa! Dobra, sorry, przepraszam. Ja im nie najebię. Cześć! Dwa. Chcesz się napierdalać? Serio? Sorry. Jest tu kurwa jumping? Nie ma. Pizzo. Kurwa, i to jest zamiast Estusa? Co to jest kurwa za ściek? Patrz to.
No backstab, chuju. Dobra, jŏ mogã tak. Napierdalam sie z jakōmś, kurwa, chuj wie co. To sōm, kurwa, te potężne soulsy? Halo. Właśnie, EQ. Kurwa, chuj mie to. Co? No way, że na panelu to jest teraz. Status gracza? O Jezu. O Jezu. Trzeba usiąść. Już jest tepanie? Bejta, co tu jest? Ja pierdolę, co za kurwa klaun. I mōm osiągnięcie za pierwszego deada. Co to? Kurwa, hipopotam. Ja go mogã tak napierdalać, bo ôn stagger dostaje co sekunda, niy? Patrz to, jumping attack mu zajebie. Niy dŏ sie. Albo sie dŏ, ale jeżech kurwa upo. Wypierdalaj ty kurwa, chamie. Plim, plam, plum. Ja jestem przyjebany? Ty, to tu niy bydzie tak, że jumping działŏ kurwa inaczyj? Patrz. Niy tak. No kurwa, wyjeb sie jeszcze 58 razy, stary. Bo normalne wiadomości. Ta bezpieczna strefa, przecież jŏ dostanã wpierdol. No tak, pewnie. Ty, bez kitu. O kurwa, plaża. Majula. Bez kitu, latarnia na plaży. Ale kurwa miejsce, ty. Góry jakeś w tle. Chuj mie twōj ryj ôbchodzi. Ale gro. Je. Ale kurwa grajek zapodoł tej muzykę. Jebańcze. Dobra, to jest lokacja, kurwa. Czekej, jŏ chcã do Majuli. Co to je?
Who are you?
Tyś je kowal?
It doesn't matter.
Dobrze, kowalu.
Zamknięte jest jak coś. Jak coś, to jest zamknięte. Jaki kurwa koń? Kurwa, tu jest jakaś głębina, dolina, stary. Kolejne kurwa Blighttown. To leży jakieś chujstwo, ja tam nie skoczę. To jest kurwa posąg jakiegoś ciula, czy co to jest? Tu jakieś takie skałki. Ja pierdolę, jak ładnie, co jest?
Knieja upadłych olbrzymów i jakiś kurwa hipopotam czy coś. No hipopotam jak chuj. Kurwa hollow basicowy. No i to jest kurwa mob. Sorry. XD. Aha. O. Hello.
Are you, or merely bearer of the... I will remain. Take this. Go on, and he who may King
Ja dostał kurwa Estus? No way. Kurwa, no robię te role zajebane wasze pierdolone. Ej ty.
Co to? Nie ma drogi. Na dźwigu. Czaisz? Zjebów. XD, no kurwa, zwykłe moby, czaisz? Jeden już kryształ tylko mam. Kurwy. No. No i tam se kurwa siedź. Idź! Nie ma chuja. Goofy. Ja wiem, jak ich zrobię. Patrz to. Oni tu wejdą i jak będą napierdalać, jak będą wchodzić z drabiny. Idziemy dalej. Rycerzyk. X kurwideł. Hej.
Bearer of the curse, for misery you will never meet. Seek those whose name their souls will serve once you have found them, so that hope will not fade away.
Nie dasz mi więcej estus?
Is that a shard you found? Here, let me see it. To see light, however faint it might be.
<gasps> Tu się levele u niej daje. Okej, czyli mam dwa estusy teraz. Poggers!